Pozwól sobie na chwilę marzeń. Wyobraź sobie, że jeżeli chodzi o twoją pracę zawodową, to robisz to, co lubisz. Robisz to w sposób, jaki lubisz. Robisz to z ludźmi, których lubisz. Robisz to dla ludzi, których lubisz. I zarabiasz tyle, ile lubisz. Czego tutaj nie lubić? No niestety, często nasza praca tak nie wygląda. Wygląda takie <laughs> dwa slogany, powiem. Może to nie są slogany, bo one nie są używane powszechnie, ale dwa takie zdania, które dla mnie stały się takimi wewnętrznymi sloganami, tak? Czyli nie wiem, kto to powiedział, ale genialne jest to. Dziesiątki milionów ludzi czują się w dziedzinie zawodowej jak kwadratowe kołki powbijane w okrągłe otwory. A inny z moich znajomych powiedział też tak. W Polsce większość ludzi szuka zawodu, a nie pracy swoich marzeń. I zwykle im się to udaje. Po kilku latach pracy przeżywają jeden wielki zawód. Ale nie chodzi tutaj o kpienie czy mówienie. Sam przez lata szukałem różnych i wykonywałem różne zawody. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem w miejscu, gdzie wykonuję pracę swoich marzeń, tak? Czyli istotą mojej pracy jest nauczanie i po prostu to uwielbiam i to robię. I często tak jest, że właśnie dla ludzi, których lubię, z ludźmi, których lubię i tak dalej. Oczywiście mam swoje wyzwania, mam też swoje problemy w tym. Jednak zobaczyłem, że jest pewna droga, którą można przejść do tego, żeby znaleźć yy, pracę swoich marzeń. I teraz są takie cztery elementy składowe, które kiedy są połączone razem, dają nam pracę marzeń. Tak, te cztery elementy to są elementy badane przez test Kompas Kariery. Ja jestem jednym z konsultantów tego testu i mówię o tym dlatego, że szczególnie teraz w czasie pandemii bardzo dużo ludzi korzysta z tego testu. Normalnie te testy robię przy weryfikacjach stanowisk pracy, robię kiedy pracuję z dyrektorami, menedżerami, kierownikami, żeby określać ich silne i słabe strony. Natomiast teraz w czasie pandemii dużo osób korzysta z tego, żeby właśnie przebranżowić się, albo awansowali, albo stracili pracę i szukają nowej pracy, żeby znaleźć swoje silne, słabe strony. Więc jakie to są te cztery elementy składowe, które pozwalają nam znaleźć pracę marzeń? Po pierwsze, to jest twoja osobowość. I teraz, kiedy badamy osobowość, to oczywiście jest mnóstwo różnych testów i większość testów jest kategoryzujących, czyli ty musisz być osobą dyrektywną, albo interaktywną, albo w jakimś procencie dyrektywną, w jakąś interaktywną, czyli yy, dysk albo M B T I. Okej, w porządku, też czasami korzystam z tych testów, szczególnie kiedy cały zespół robię, tak, czyli taką osobowość zespołu. Natomiast y, tutaj bardziej mówię o w teście Kompas Kariery, to co sobie cenię, to jest test opisowy.
Czyli on opisuje cię, na ile jesteś osobą ekstrawertyczną, a co więcej, są trzy podcechy osób ekstrawertycznych i teraz w niektórych podcechach może być ekstrawertyczny, w innych ambiwertykiem, a w innych introwertykiem. To wyjaśniam też w innych nagraniach, więc tutaj nie, nie będę cał-, wszystkiego wyjaśniał, tylko chcę pokazać, że są takie subtelności. Tak? Czym innym jest osoba zorientowana na ludzi, która jest współodczuwająca, czyli taka przejmująca emocje, która świetnie się sprawdzi w takich zawodach jak na przykład opiekunka w przedszkolu, a czym innym jest osoba, która jest nastawiona na ludzi ekstrawertyczna, a jednak jest osobą, która jest osobą wspierającą, czyli bardziej uwalniającą potencjał innych ludzi i może być na przykład doradcą zawodowym, a jeszcze czym innym jest osoba, która jest introwertyczna, a jednak jest osobą wspierającą, ponieważ w inny sposób będzie wspierać niż osoba ekstrawertyczna. To są takie już niuanse. I kiedy te niuanse, w tych niuansach określimy osobowość danej osoby, to widzimy o wiele lepiej. Czasami ludzie do mnie przychodzą i mówią: Andrzej, chcę tak jak ty być szkoleniowcem, ale kiedy robimy test, to widzimy, że to jest osoba nastawiona na słuchanie, nastawiona na wspieranie i że bardziej będzie się realizować jako coach. Niektórzy bardziej będą się realizować jako mówcy, niektórzy jako men- mentorzy, inni z kolei jako doradcy, inni jako konsultanci. Każdy ma swoją inną specyfikę i to właśnie określa nam osobowość. Więc potrzebujesz znać swoją osobowość. Osobowość z jednej strony nie wskazuje na konkretny zawód czy branżę, z jednej strony, ponieważ ta sama osoba może w każdym, przy różnych osobowościach może pracować w tej samej branży, ale będzie wykonywać to w inny sposób. Czyli z jednej strony nie wskazuje na konkretną branżę, ale z drugiej strony pokazuje na sposób wykonywania danego zawodu. Na przykład ktoś może mieć w wynikach, tak, bo test bada też umiejętności, w wynikach umiejętnościach może mieć silną sprzedaż, tak, że jest to człowiek, który ma silne obdarowanie do sprzedaży, ale inaczej będzie sprzedawać osoba, która jest ekstrawertyczna, ogólna, relacyjna, rozmowna, entuzjastyczna, a inaczej będzie sprzedawać osoba, która jest introwertyczna, systematyczna, poukładana, merytoryczna, zdystansowana. Pierwszy będzie sprzedawał przez relacje i entuzjazm, drugi będzie sprzedawał przez merytorykę i bycie ekspertem. I w niektórych branżach sprawdzi się lepiej taki relacyjny sprzedawca, w innych taki bardziej zdystansowany, merytoryczny. Co więcej, przy różnego rodzaju klientach różni sprzedawcy różnie się sprawdzą. Więc po, po pierwsze potrzebujesz poznać swoją osobowość. I ja tutaj nie daję Ci krok po kroku, jak masz poznać swoją osobowość, w wielu moich nagraniach to znajdziesz, ale to jest pierwszy punkt. Drugi punkt, jak już znasz swoją osobowość, to potrzebujesz poznać swoje zainteresowania. I teraz widzisz, zainteresowania oznaczają yy, trzy rzeczy. Tak? Zainteresowania mogą być związane z Twoją pracą, Tak, czyli mogą Cię interesować rzeczy związane yy, z tym, żeby zarządzać ludźmi, albo żeby występować publicznie, yy, albo żeby wykonywać prace manualne. A, yy, no, tu można mnożyć, mnożyć przykładów, tak? Mogą być też zainteresowania, które są twoje hobby, na przykład zainteresowania sportowe. Ty nie jesteś sportowcem, nie pracujesz w branży związanej ze sportem, ale lubisz na przykład biegać i to jest, i potrzebujesz tą inteligencję kinestetyczną rozwijać. To jest też ważne, ponieważ nasze przednie płaty mózgu, które są odpowiedzialne za współczucie, empatię, czyli za to ogólnie, że jesteśmy dobrymi ludźmi, one się też rozwijają wtedy, kiedy robimy to, co nas pasjonuje, więc to może być. A trzecia rzecz, yy, nasze zainteresowania mogą nam pokazać coś, co ja nazywam na własny użytek powołaniem, czyli są tacy ludzie, którzy mówią, ja idę do pracy, mam takiego znajomego, pracuję w dużym biurze księgowym od ósmej do szesnastej, ja chcę tam pracować, robię tam wszystko, daję z siebie to, co najlepsze. Jak są kwartały czy koniec roku, pracuję dłużej, mam nadgodziny, ale kiedy wracam, mam czas dla rodziny i mam czas na swoją fundację, w której pomagamy e, dzieciom i to jest, on czuje, że to nadaje znaczenie jego życiu, to jest jego powołanie. Więc ta druga, e, druga rzecz, którą bada test Kompas Kariery, no to są zainteresowania właśnie. Czyli co ciebie tak naprawdę interesuje, tak? Co, co jest takim, co od środka sprawia, że jest to taki entuzjazm, taki żar, że mówisz tak, to jest to, czemu mogę poświęcać swoje dni, godziny, swoją energię. I czasami znajdziesz to w pracy, ale to jest ważne, żeby wiedzieć, nie każdy znajdzie swoją pasję w pracy. Niektórzy znajdą, dla nich pasją będzie rodzina, dla niektórych to będzie te, to, co nazywam tutaj tak w cudzysłowie powołaniem, czyli czymś, co nadaje znaczenie, co robią gdzieś tam w stowarzyszeniach, fundacjach, organizacjach non-profit, kościołach. Więc kiedy mamy już osobowość, czyli styl, w jakim działasz, kiedy mamy już zainteresowania, czyli w jakich dziedzinach, w jakich branżach najlepiej się sprawdzisz, to później patrzymy na umiejętności. Ponieważ możesz coś umieć, ale nie chcieć w tym pracować. Tak, czasami mi się zdarza mieć klientów, którzy mówią, ok, to i to umiem, ale ja absolutnie mnie to nie interesuje. Męczę się w tym rodzaju pracy, męczy się ich osobowość, męczą się ich zainteresowania. Czasami trzeba się przebranżowić, czasami w innym stylu pracować. Tak, zupełnie inaczej pracujesz, kiedy jesteś księgową i masz, tak, jedna z moich znajomych ma własną firmę, a kiedy poszła do dużego biura księgowego i tam się zatrudniła, tam odżyła, bo tam byli ludzie. A ona się męczyła, będąc samemu. Taki prosty przykład, ale pokazujący. I to też pokazuje, na ile twoje umiejętności są wykorzystywane, albo to też może pokazywać, że mimo, że twoja osobowość pcha cię w jakąś stronę i twoje zainteresowania pchają cię w jakąś stronę, to jednak umiejętności są tym wszystkim, co potrzebujesz w sobie rozwinąć, żeby świetnie pracować yy, i cieszyć się pracą w tamtych yy, branżach, zawodach, firmach. I czwarta, ostatnia rzecz to są wartości. Wartości jest to to, co się najszybciej zmienia w życiu. Ja wiem, teraz możesz powiedzieć, jak to nie, wartości nie, ja jestem uczciwy i to się nigdy nie zmieni. Tak, ale tu chodzi o trochę inne wartości. O wartości, które dotyczą środowiska, w jakim pracujesz i wyników twojej pracy. A więc środowisko, w jakim pracujesz, czyli na przykład dla ciebie może być wartością, że są elastyczne godziny pracy, że jest niezależność, że są duże wyzwania. I to może być super dla ciebie. Ale zakładasz rodzinę, pojawiają się dzieci, na przykład trojaczki. No taki żarcik. I teraz okazuje się, że dla ciebie bezpieczeństwo, stabilność i przewidywalne godziny pracy, czyli stałe godziny pracy będą większą wartością, ponieważ twoja życiowa hierarchia się zmieniła. Na, poprzednio była praca i rozwój zawodowy na pierwszym miejscu, teraz rodzina i relacje na pierwszym miejscu. Chociaż tutaj kusi, żeby powiedzieć żarcik, że jak masz trojaczki, to możesz uciekać w pracę, ale to oczywiście byłby głupi żarcik, więc go nie opowiem. No i dobrze. I to, to jest pewne środowisko. Pokazałem dwa skrajne środowiska pracy, tak? Elastyczność, niezależność i przewidywalność i stabilność, ale też wyzwania, tak? Czyli co sprawia, jakie skutki pracy. Oczywiście w tym mogą być wysokie zarobki, ale dla kogoś to może być stymulacja intelektualna, kontynuacja karier- rozwój kariery, kontynuacja edukacji, to może być dla jednych. Ale dla innych z kolei mówią, ja tak nie wiem, ja chcę, żeby była harmonia, żeby była równość, żeby wszyscy się dobrze traktowali, żeby było dużo takiego luzu w pracy. Czyli w jednym taka nastawienie na cel i na wyniki, a w drugim nastawienie osiągamy to razem w zespole, bardziej taki turkus, tak? Więc jak widzisz, to są różne rzeczy i kiedy złożysz je zusammen do kupy, to wtedy dopiero widzisz taki swój profil i wtedy możesz pod tym kątem patrzeć, na ile praca, w której jesteś, możesz co w niej zostać, możesz ją zmodyfikować, albo możesz odejść do innej firmy, bo akurat do, dobrze wybrałeś pracę, ale D N A tej firmy ci nie pasuje, więc szukasz innej, albo w ogóle szukasz innej pracy, albo y, potrzebujesz mieć proces, żeby się przebranżowić. Dużo różnych rzeczy wtedy przychodzi ci z pomocą, ponieważ ty lepiej rozumiesz siebie. Kiedyś ułożyłem nawet takie równania, które brzmią następujące. Jeżeli wykonujesz pracę, w której robisz to zgodnie z twoimi umiejętnościami, ale nie odpowiada to twoim zainteresowaniom, to to jest nuda. Jeżeli wykonujesz pracę, albo przynajmniej próbujesz wykonywać pracę, która cię interesuje, ale nie masz umiejętności, to raczej to szybko cię zwolnią i to może być twoim hobby. <laughs> Tak? Możesz na przykład jak hobbystycznie sobie śpiewać, ale artystą estradowym to nie będziesz. A jeżeli masz zainteresowania plus umiejętności, to jest sukces. Więc jeżeli chcesz skorzystać i zrobić sobie taki dokładny profil osobowościowo-zawodowy lub znasz kogoś, kto taki potrzebuje, to zapraszam do kontaktu ze mną na dole. Pod nagraniem znajdziesz Link do tego. Natomiast chcę zakończyć słowami Steve'a Jobsa, który powiedział kiedyś tak. Wasza praca wypełni dużą część waszego życia. Jedynym sposobem na osiągnięcie prawdziwej satysfakcji jest robienie czegoś, w co się wierzy, że jest czymś wielkim. Jedynym sposobem na robienie wielkich rzeczy jest robienie czegoś, co się kocha. Jeśli jeszcze tego nie znaleźliście, szukajcie dalej. Nie idźcie na kompromisy. Jak w wielu innych przypadkach. Serce powie wam, kiedy to znajdziecie. Jak w każdym dobrym związku, wraz z mijającymi latami będzie coraz lepiej. Więc szukajcie, a znajdziecie. Nie idźcie na kompromisy. A ja bym dodał tak. Odkryj to, co wzbudza twój entuzjazm i zbuduj na tym całe swoje życie. Powodzenia.